Wiadomości z Magdeburga. Znowu to samo, znowu to samo, znowu atak na niewinnych ludzi. Tym razem specyfika tego ataku jest inna. Są według mnie dwie teorie. Teoria pierwsza. Tak zwany lekarz, który przybył z Arabii Saudyjskiej, Jabal. Pomijam już kwestię wykształcenia bliskowschodniego. Wiadomo, że nauka w systemach państwowych islamskich leży. A więc nie ma porównania z wykształceniem do europejskich czy amerykańskich. W związku z tym, ale już pomijam ten fakt, że człowiek ten w czasie diagnozy pacjenta sięgał do komputera i w Google'ach się konsultował, a także słabo mówił po niemiecku. Mieszkał od wielu lat w Niemczech oczywiście, ale tym razem specyfika tego ataku jest inna. Człowiek ten nie krzyczał Allahu Akbar. A dlaczego? Oczywiście podawał się za przeciwnika islamu, wroga islamu. Głosił to ostentacyjnie wszem i wobec. Pierwsza wątpliwość to to, że przy takich poglądach manifestowanych ostentacyjnie nie ma się długiego życia. Muzułmanie nie wybaczają takich rzeczy. Gdyby rzeczywiście był autentycznym wrogiem islamu i tak się zachowywał, to prawdopodobnie już dawno miałby poderżnięte gardło. Historia Salmana Rushdiego mówi wyraźnie. Islam nie bierze jeńców. Nie toleruje niczego. Najmniejsze nawet krytyki swojej religii. A więc tutaj to jest fałszywa sprawa. Mocno śmierdząca fałszywa sprawa. Według mnie tak zwany lekarz był po prostu śpiochem państwa islamskiego czy Al-Kaidy. I czekał na swój moment. I ten moment przyszedł właśnie w 2024 roku. Jaka jest wątpliwość? No wątpliwość jest oczywista. Jestem wrogiem islamu, nienawidzę islamu, a więc kogo atakuję?
No chyba logiczne to jest i proste. Atakuje muzułmanów, na przykład tych, którzy na pół ulicy wychodzą z meczetu i się modlą. To przecież tam można było wjechać samochodem i pozabijać wiele osób. Ale nie! Wróg islamu atakuje niewiernych chrześcijan. Czy nawet nie chrześcijan, bo wiadomo, że w Niemczech też tak dużo tych chrześcijan nie ma. No ale są to niewinni ludzie na jarmarku bożonarodzeniowym. I wjeżdża bez skrupułów rozpędzonym samochodem, zabijając i raniąc wiele dziesiątek niewinnych osób. Tak działa wróg islamu, tak? Atakuje zgodnie z wszelkimi zasadami dżihadu, atakuje niewinnych ludzi, zabijając ich. Ale jaka jest jeszcze inna teoria? Teoria dużo bardziej przerażająca. Zbliżają się w Niemczech wybory. Olbrzymie poparcie ma antyimigrancka, antymuzułmańska, to trzeba podkreślić, partia AfD. Notabene terrorysta z Magdeburga podawał się jako zwolennik, wielki zwolennik AfD. Nieomalże członek, no, sympatyk, zwolennik jak najbardziej skrajnego podejścia do muzułmanów. To wszystko była znakomita przykrywka, znakomita ściema. Tak możemy powiedzieć, to była ściema. Ale ta druga teoria, ta bardziej przerażająca, jest taka, że lewackie władze państwowe Niemiec, ze służbami włącznie, całymi dniami myślały nad tym, jak skompromitować AfD, żeby przypadkiem nie wygrała bezwzględnie wyborów. No i co trzeba zrobić? Tam jest jeden przypadek taki. Jarmarki bożonarodzeniowe były obiektem ataku muzułmanów, no i były pod pieczą, prawda? Jakimś dziwnym przypadkiem nie został dopilnowany. Niby były betony, ale zostawiona została 5-metrowa luka. Nie stanął tam żaden radiowóz. Dlaczego? Jakie mogą być przypuszczenia obserwatora z zewnątrz? Bezstronnego obserwatora. Albo przypadek, prawda? No nie zostawiono tam. Nie było jakiegoś sygnału. Albo poszedł sygnał nie domykać.
Zamachowiec, terrorysta muzułmański z Magdeburga był znany służbom niemieckim. Nawet ostrzegano przed nim, ale władze niemieckie to zlekceważyły. A jeśli była to drugi wariant, no to właściwie nie mogły zareagować, bo zepsułyby ten plan. A więc jaka jest sytuacja w tej chwili? Człowiek, który mieszka tam 18 czy ileś lat w Niemczech, udaje lekarza, dobrze jest zamaskowany, no w zasadzie nie wygłasza teorii dżihadystycznych, a więc nie ma nad nim skupionej takiej czujnej uwagi służb niemieckich. Druga sprawa jest również śmierdząca. Tyle tych zamachów muzułmańskich na niewiernych w Europie już było, że społeczeństwa europejskie są pełne pogardy i nienawiści do tej barbarzyńskiej religii, do tych ludzi. Do tych ludzi, którzy czyste zło sieją. A co robią lewackie mainstreamowe media? No oczywiście w tym wypadku łyknęły jak pelikan informację, że jest to wróg islamu. Nie zastanawiają się nad tym, nie analizują, no wróg islamu i atakuje jednak zgodnie z zasadami dżihadu. Co jest? No coś jest nie tak. Ale nie, oni tego nie biorą pod uwagę w ogóle. Tylko niezależne media analizują, wyciągają logiczne wnioski i dochodzą do takiego właśnie punktu, w którym trzeba powiedzieć jasno, no to był ukryty zamach w pełni islamistyczny. Nie wroga islamu, żadnego tam wroga, ukrytego dżihadysty z państwa islamskiego czy z Al-Kaidy. Powiedzmy sobie to szczerze. Takija obowiązuje, ale te głupie barany z głównego nurtu w ogóle tego nie biorą pod uwagę. Albo są tak głupi, albo tak cyniczni, że po prostu mają za zadanie zislamizować Europę, czyli wykończyć niewiernych. I co robią? No tak właśnie postępują. Wielu rzeczy jeszcze nie wiemy, a niektórym może być ukręcony łeb. Po prostu dlatego, że byłoby to coś strasznego. No, gdyby się okazało prawdą, że maczały w tym zamachu również służby niemieckie, żeby skierować podejrzenie na AfD i skompromitować AfD, to w Niemczech wybucha wojna domowa.
No nie chcę myśleć nawet o tym. Ale islam jest tak wrogo nastawiony do cywilizacji zachodniej, że dalsza islamizacja kontynentu skończy się katastrofą. Katastrofą. Jakąś wojną, jakimiś rozruchami. To, co się dzieje w Wielkiej Brytanii teraz, pod rządami łokowskiego rządu, no coś strasznego. A i Niemcy, nareszcie się Niemcy może obudzą. Pamiętajmy o tym, że Niemcy obudźcie się jest zakazanym hasłem w Niemczech. Ale jednak tak jest. Niemcy muszą się obudzić i być może po tym Magdeburgu właśnie zaczną się budzić. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby w wyborach lutowych do Bundestagu AfD miało 30 albo 40% poparcia. I takie będą owoce działania lewackiego mainstreamu i lewackich władz niemieckich, które zaprosiły tych wszystkich barbarzyńców do swojego kraju. I właśnie to na ich sumieniu są te ofiary z tych wszystkich bożonarodzeniowych jarmarków. To na tyle.